W pracy rozmawiamy o celach, wynikach, efektywności, ale rzadko o tym, co naprawdę nas trzyma na powierzchni albo ciągnie w dół. W cyklu Dobrze Powiedziane rozmawiam z ludźmi, którzy wiedzą, jak stres i zdrowie psychiczne wpływają na pracę i co możemy zrobić, żeby nie obudzić się za późno.
Nie wiem, czy w tym zacnym podcaście mogę przekląć, ale zrobię to mimo wszystko.
To może pierwsza kontrowersja dzisiejsza, że organizacje, które najmniej tych działań well-beingowych potrzebują, będą najbardziej korzystały z działań well-beingowych. Organizacje, które najbardziej tych działań potrzebują, będą miały największy procent nieudanych projektów.
Nawet najlepsza psychoterapia nie będzie w stanie zmienić sposobu twojego funkcjonowania, jeżeli będziesz spędzać w pracy czternaście godzin, spać pięć, jeść jedzenie, które nie jest najlepszym wyborem żywieniowym i w zasadzie ruszać się na dystansie toaleta-biurko.
Nasz mózg uwielbia dopaminę, a dla niego szybkie strzały dopaminy są związane z tym, że odhaczyłem sobie kolejnego maila, odpisałem, odebrałem kolejny telefon i mózgowi się wydaje, że kontroluje rzeczywistość.
Mhm.
Mózg to jest raczej taki teflon na dobre, rzep na złe. Staramy się zapamiętać złe emocje, żeby po prostu to nas uchroniło przed utratą życia. Czasami może być tak, że najpierw w interakcji z drugą osobą my jesteśmy bardzo wyczuleni na jakieś takie sygnały ostrzegawcze, negatywne. Szukamy, czy ta osoba ma na pewno szczere podejście do nas.
Jeżeli masz ranę, a masz, większość z nas te rany ma, żeby nie powiedzieć wszyscy, to w twoim życiu masz dwie możliwości. Albo ją transferujesz, albo ją transformujesz.
My sami poświęcamy sobie w naszej głowie dużo więcej czasu niż inni nam poświęcają. Po prostu opinie innych, nie? Staraj się jednak być dla siebie e, najsurowszym recenzentem, nie zastanawiając się nad tym, czy ja jestem akceptowany, czy jestem lubiany, czy przynależę.
Jak budować kulturę zrozumienia, nie tylko targetów. Zdrowie psychiczne w firmie nie zaczyna się w dziale benefitów, ale w codziennych decyzjach. Zmieniamy narrację, bo silna firma zaczyna się od silnych ludzi.
Ciekawe, czy w ogóle nas puszczą, nie? Czy to wyemitują?